Witam na moim kanale. Dzisiaj zapraszam na film, w którym pokażę Wam moje ulubione kremy z S P F pięćdziesiąt. Będą to kremy, których używam, kiedy nie mam makijażu, kremy pod makijaż, a także kremy tonujące, których używam, kiedy mam ochotę na delikatny makijaż, ale jest zbyt gorąco, żeby używać podkładu. Także jeżeli taka tematyka Was interesuje, to koniecznie ze mną zostańcie i zapraszam do oglądania dalej. Na wstępie zaznaczę, że ja mam cerę suchą i wrażliwą i kremy, które Wam dzisiaj pokażę, dobrze się sprawdzają dla mojej skóry. Zacznę od kremu, którego już od bardzo dawna używam na co dzień, zwykle kiedy nie mam makijażu. Jest to krem Babydream S P F pięćdziesiąt. Jest dostępny w Rossmannie, w cenie regularnej kosztuje czterdzieści złotych i ma dwieście mililitrów. Ten krem jest dedykowany dla dzieci, nawet dla niemowląt. Jest to filtr chemiczny, wodoodporny, hipoalergiczny. On nie bieli, ale na skórze delikatnie błyszczy. Mi to błyszczenie osobiście nie przeszkadza, ale wiem, że nie każdemu to odpowiada. Wystarczy go lekko odcisnąć w chusteczkę, kiedy on już tak troszeczkę zastygnie i można go delikatnie przypudrować i jest ok. On się również dobrze sprawdza pod makijaż. Makijaż się ładnie na nim utrzymuje, nie roluje się. Jest trochę tłusty, więc wiem, że nie każdemu będzie pasował. Należy go psiknąć najpierw na dłoń i dopiero z dłoni aplikować go na skórę. On jest trochę wodnisty, dobrze się rozprowadza, no i ma sporą pojemność, bo to jest dwieście mililitrów. Jest to produkt dedykowany, tak jak mówiłam, dla dzieci, więc świetnie sprawdza się dla całej rodziny. Drugi krem z S P F pięćdziesiąt również z Rossmanna jest z firmy Sunozon. On jest praktycznie identyczny jak ten krem z Babydream, zarówno pod względem składu, jak i tego, jak się zachowuje na skórze. Ten krem z Sunozon ma trochę więcej substancji w składzie, więc jeżeli nie ma tego z Babydream, no to biorę ten. Kolejny krem to Bielenda Bikini. On ma fajne matowe wykończenie, konsystencja jest lekka, delikatnie bieli, dobrze się aplikuje i dobrze trzyma mat. Ma ładny zapach, taki pielęgnacyjny, troszkę kwiatowy. On czasami szczypie, więc jeżeli macie bardzo wrażliwą skórę, to zwracam na to uwagę. W składzie ma skrobię kukurydzianą, która matuje, skwalan, który wzmacnia barierę hydrolipidową, wodę kokosową, która działa przeciwzmarszczkowo oraz kwas hialuronowy, który nawilża skórę. On dobrze się sprawdzi dla osób, które mają cerę tłustą, ponieważ jest lekki, ale jest matowy. Derma S P F pięćdziesiąt ma nietłustą formułę, która dobrze się wchłania, nie klei się po nałożeniu i jest bardzo wydajny. Dobrze się sprawdza pod makijaż, w składzie ma kwas hialuronowy, który nawilża. Opakowanie jest bardzo wygodne, ponieważ ma pompkę. ZIAJA MED S P F pięćdziesiąt jest to przeciwzmarszczkowy krem do twarzy dla skóry suchej i dojrzałej. Jest jednym z moich ulubionych kremów z S P F pięćdziesiąt. Ma fajną konsystencję, dobrze się wchłania, dobrze się sprawdza pod makijaż, jednak nie można go nakładać zbyt grubej warstwy. Trzeba troszkę odczekać, zanim nałożymy makijaż. On nie powoduje przetłuszczania skóry, nie szczypie w oczy. Tak jak mówię, nadaje się pod makijaż, nie bieli, szybko się wchłania i pozostawia przyjemne wykończenie.
Teraz pokażę Wam moje dwa ulubione kremy z S P F pięćdziesiąt pod makijaż. Cerave nawilżający krem do twarzy z S P F pięćdziesiąt dla skóry normalnej i suchej. Jest to ostatnio mój jeden z ulubionych kremów z S P F pięćdziesiąt pod makijaż. Dobrze się rozprowadza na twarzy, szybko się wchłania, nie roluje się, ma dość neutralny zapach i nie podrażnia oczu. Krem jest lekki, delikatny i nie obciąża cery. Szybko się wchłania i jest bardzo wydajny, a do tego jest przyjemny w użyciu, ponieważ ma pompkę. Drugim moim ulubionym kremem pod makijaż jest NACOMI S P F pięćdziesiąt Basic. Makijaż pięknie się na nim utrzymuje, krem jest dosyć gęsty, ale dobrze się rozprowadza, nie bieli i bardzo ładnie, delikatnie pachnie. Zawiera cztery formy kwasu hialuronowego o różnych rozmiarach i właściwościach wnikania w skórę, zapewniając wielopoziomowe nawilżenie. Zawiera również olej z oliwek, który pobudza proces regeneracji i zapobiega starzeniu się skóry, a także ekstrakt z zielonej herbaty, która działa antyoksydacyjnie, ujędrniająco i przeciwstarzeniowo. Teraz pokażę Wam moje ulubione kremy tonujące z S P F pięćdziesiąt, których używam, kiedy jest bardzo gorąco, chcę mieć makijaż, ale nie chcę mieć podkładu. Kiedy jest bardzo gorąco, to ciężko jest mi nosić taki tradycyjny podkład, więc dobrą alternatywą są właśnie kremy tonujące z S P F pięćdziesiąt. Kobo C C Krem z S P F pięćdziesiąt. Ja mam go w dwóch odcieniach, pięćdziesiąt dwa i pięćdziesiąt trzy. Bardzo fajny produkt, ładnie wygląda na skórze. Całkiem dobrze kryje jak na krem C C. Pięknie wygląda na skórze. Jest to krem nawilżający, więc będzie super dla osób z cerą suchą. Jest to fajny produkt do takiego szybkiego makijażu, ponieważ nie musimy osobno nakładać S P F-a oraz podkładu, tylko mamy takie dwa w jednym. Jest połączeniem nawilżającego serum przeciwzmarszczkowego, korektora podkładu i kremu przeciwsłonecznego. Jest wygodny w użyciu, ponieważ ma pompkę. ZIAJA krem tonujący z S P F pięćdziesiąt. On występuje w dwóch odcieniach, jasnym i naturalnym. Teraz dla mnie bardziej pasuje ten naturalny. Konsystencja nie jest zbyt gęsta. Dzięki temu, że krem ma kolor, nie musimy już nakładać podkładu. Jest niedrogi, bo kosztuje około dwadzieścia złotych, chroni przed światłem U V A i U V B i zapobiega podrażnieniom słonecznym. Krem jest lekki i wodoodporny, ładnie wyrównuje koloryt skóry, krycie ma lekkie, no bo nie jest to podkład, tylko krem tonujący. Jak dla mnie w zupełności wystarcza do takiego makijażu codziennego. Na dzisiaj to już wszystko, mam nadzieję, że taki film przypadł Wam do gustu. W opisie znajdziecie listę moich ulubionych kremów z S P F pięćdziesiąt. Dajcie proszę znać w komentarzach, czy używaliście któregoś z tych produktów. Jeśli tak, to jak Wam się sprawdzał. Napiszcie również, jakie są Wasze ulubione kremy z S P F pięćdziesiąt i czy możecie mi coś polecić. Jeżeli film Wam się podobał, to proszę o łapkę w górę i subskrypcję kanału. Dzisiaj dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnego filmu.